Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodniku. Nadchodzący tydzień otwiera się światłem Słońca w Strzelcu i cichym nawoływaniem Neptuna w Rybach, które w ruchu bezpośrednim przypomina, że duchowe pragnienia mogą znaleźć formę. Poniedziałek zaczyna się od wewnętrznego przeglądu. Zapisz trzy kroki, które zmaterializują Twoje wizje. We wtorek poznasz sojusznika. Środa przyniesie odwagę, by mówić z serca. Czwartek prostuje ścieżki, by marzenia weszły w życie. Piątek zachęca do działania. Sobota przynosi ciszę i kontemplację. Niedziela otwiera nowy kierunek wspólnoty w duchowej harmonii. Ryby. Tydzień zaprasza ciało i duszę ku harmonii. Neptun w Rybach w ruchu bezpośrednim rozświetla intuicję, a Jowisz w Raku wspiera domowe źródła mocy i zdrowia emocjonalnego. W poniedziałek zadbaj o oddech i rytm ciała. We wtorek wprowadź prostą praktykę zdrowotną. Środa przyniesie jasność w granicach między dawką troski a szacunkiem dla własnych granic. W czwartek zwróć uwagę na sygnały ciała. W piątek wpleć piękno w codzienne nawyki. Sobota okaże łagodność wobec siebie, a w niedzielę podsumuj tydzień wdzięcznością i oddechem, który odświeża duszę. Baranie. Nadchodzący tydzień błyszczy energią Strzelca w Twoim prestiżu kariery, a Mars w Strzelcu dodaje odwagi do śmiałych ruchów. Merkury w Skorpionie do jedenastego grudnia jeszcze pilnuje precyzji w słowach. Później rozświetla komunikację w kierunku nowych możliwości. Poniedziałek otwiera drzwi pierwszym krokom w projekcie. We wtorek znajdziesz sojusznika, który wesprze Twój plan. Środa to decyzja, którą warto podjąć z pewnością. W czwartek dopracuj szczegóły. Piątek przynosi impuls do działania. Sobota da odprężenie po wysiłku, a niedziela przynosi nową perspektywę w otwartym dialogu z zespołem. Byku. Nadchodzący tydzień prowadzi Cię ku rozważnym ruchom w sferze finansów. Słońce i Wenus w Strzelcu budują sprzyjające tło dla decyzji, które łączą wartości z praktyką. Merkury w Skorpionie aż do jedenastego grudnia będzie precyzyjnie rozkładać słowa o pieniądzach. Od środy Merkury wkroczy do Strzelca i ułatwi negocjacje.
Poniedziałek przyniesie wyklarowanie wydatków. We wtorek zaplanuj budżet na tydzień. Środa to odważne rozmowy o inwestycjach. Czwartek porządkuje papiery. Piątek przynosi nową możliwość oszczędności. Sobota przyniesie chwilę refleksji, a niedziela wznawia stabilność finansową z nowym planem. Bliźnięta. Twój tydzień to rytm myśli i słowa. Merkury w Skorpionie do jedenastego grudnia nadaje narracji ostrą precyzję. Od tego dnia Merkury przechodzi do Strzelca, poszerzając horyzonty i inspiracje. Poniedziałek to świeża, szkicowa perspektywa. Zapisz notatki. We wtorek rozmowy z mentorem przyniosą jasność. Środa stawia na naukę. W czwartek dopracuj przekaz. Piątek zrodzi inspirujące zdania. Sobota to improwizacja, a niedziela to zrealizowany plan. Niech tydzień płynie jak lekka rozmowa z wiatrem. Raku. Dom i rodzina będą Twoimi przewodnikami w tym tygodniu. Jowisz w Twoim znaku rośnie w duchowej sile, a Saturn w rybach wprowadza struktury, które chronią bliskich. Merkury w Skorpionie wspiera klarowność w rodzinnych rozmowach, a od jedenastego grudnia Merkury w Strzelcu ułatwia planowanie wspólnych przedsięwzięć. Poniedziałek przynosi ciszę domowych rytuałów. We wtorek uporządkuj budżet rodzinny. Środa to czas na rozmowę, która leczy dawne rany. W czwartek przeproś i wyciągnij wnioski. W piątek zrób gest wdzięczności. Sobota to czas dla siebie. Niedziela zamieni marzenia o domu w konkretne plany i jeden gest miłości. Lwie. Nadchodzi tydzień, w którym Twoje serce świeci jaśniej w relacjach. Słońce w Strzelcu oświeca Twoje intencje miłosne, a Mars w Strzelcu dodaje odwagi do wyrażania uczuć. Poniedziałek przynosi gesty uznania. We wtorek odważ się na szczerość. Środa to czas wybaczania. W czwartek dopieśćcie wspólne plany. W piątek zaplanuj romantyczny gest. W sobotę zbalansuj ambicje z czułością. Niedzielę świętuj z bliskimi, tworząc nową, wspólną definicję miłości.
Panno, tygiel porządku i praktyki prowadzi Cię ku konkretnym efektom. Wenus w Strzelcu wspiera decyzje w ich jakości i wartości. Merkury w Skorpionie do jedenastego grudnia dba o precyzję w sprawach zawodowych, po czym przechodzi do Strzelca, otwierając komunikację o projektach długoterminowych. Poniedziałek zacznij od przeglądu codziennej rutyny. We wtorek ulepszysz system organizacji. Środa przyniesie drobną innowację. W czwartek dopracuj szczegóły. W piątek wprowadź porządek w finansach. Sobota da odpoczynek, a niedziela przyniesie podsumowanie tygodnia i planowanie nowych celów. Wago. Nadchodzący tydzień zaprasza Cię do harmonii w relacjach i decyzji partnerskich. Słońce i Wenus w Strzelcu budują ciepłe, otwarte dialogi. Mars w Strzelcu dodaje energii w obronie wspólnych wartości. W poniedziałek skup się na równowadze w związkach. We wtorek rozważ kompromis. Środa przyniesie decyzję, która zacieśni więzi. W czwartek dopracuj komunikację. W piątek zainicjuj wspólne przedsięwzięcie. Sobota przyniesie odpoczynek, a w niedzielę świętuj spójność z partnerem. Skorpionie. To tydzień, gdy transformacja zyskuje nowy oddech. Plany wewnętrzne spotykają się z zewnętrznymi ruchami gwiazd. Merkury w swoim znaku do jedenastego grudnia zadaje pytania, które oczyszczają intencje. Po jedenastego grudnia Merkury wędruje do Strzelca, otwierając drogę do większych kroków. Poniedziałek to introspekcja. Wtorek to rozmowa, która uzdrawia. Środa to czas decyzji. Czwartek dopracowanie planu. Piątek ryzyko przekształcenia w działanie. Sobota daje oddech, a niedziela to nowa wizja i duchowe odnowienie. Strzelcu. Nadchodzący tydzień to eksplozja możliwości. Słońce w Twoim znaku prowadzi z odwagą. Wenus i Mars również w Strzelcu tworzą otwarte pole do ekspansji, podróży i nauki. Merkury zaczyna tydzień w Skorpionie, potem przeskakuje do Strzelca, co przyniesie klarowność w planach podróży i studiów. W poniedziałek zaplanuj małe, odważne kroki w kierunku marzeń. We wtorek spotkasz osobę, która doda Ci skrzydeł. Środa posłuży planowaniu.
W czwartek zrób krok, który zainspiruje innych. Piątek przyniesie szerszy horyzont, sobota da chwilę oddechu, a niedziela przyniesie podsumowanie podróżniczych marzeń i planów. Koziorożcu. Tydzień wzywa do konstruktywnej dyscypliny i ambicji. Saturn w Rybach przypomina o wytrwałości, a Pluton w Wodniku motywuje do gruntownych zmian w sferze zawodowej. Poniedziałek zacznij od porządków w planie kariery. We wtorek ustal priorytety. Środa to czas decyzji. W czwartek dopracuj harmonogram. Piątek ruszy z nową propozycją. Sobota to czas dla siebie, a niedziela to konsolidacja planu i duchowa koncentracja. To, co zapisane w gwiazdach, żyje również w Tobie. Jeśli chcesz wciąż odkrywać kosmiczne tajemnice, zasubskrybuj ten kanał. Twoje polubienie wzmacnia energię, a Twój komentarz staje się częścią wspólnej opowieści. Do zobaczenia pod kolejnym niebem.